Witam serdecznie, nazywam się Agnieszka Nantka i jestem mamą ośmioletniego Pawła, który ma dziecięce porażenie mózgowe, korowe uszkodzenie widzenia i na co dzień walczy z padaczką lekooporną, gdzie napadów jest około kilkudziesięciu dziennie. W dzisiejszym filmie chciałam Państwu pokazać naszą rozmowę z Pawłem, gdzie podczas jednej z zabaw cyframi Paweł przerywa tą zabawę i sygnalizuje, że chce mi powiedzieć, coś powiedzieć. Chciał mi powiedzieć, pochwalić się, że wie, ile lat ma babcia. Kilka miesięcy temu mieliśmy dużą uroczystość, gdzie świętowaliśmy urodziny babci Pawła i Paweł się chciał pochwalić, ile babcia ma lat, że zna tą liczbę. Paweł w swojej książce do komunikacji alternatywnej nie ma takiego sformułowania moja babcia ma lat tyle i tyle. Dlatego yy, proszę zwrócić uwagę, jak precyzyjnie yy, naprowadza mnie, żebym odgadła, o co mu chodzi. Yy, O tym, jak działa nasza książka do komunikacji alternatywnej, yy, jest i jakie sygnały z ciała i jakie wokalizy są na tak i na nie, są opisane, przedstawione w filmie, jak komunikuje się dziecko z M P D i C V I. Pod koniec filmu Paweł typuje zbiór cyfr, gdzie próbuje mi pokazać, jaka to jest liczba. Natomiast już tutaj się zaczęła aura napadowa i niestety musieliśmy dość szybko przerwać ten film. Natomiast w zbiorze tych cyfr, które wytypował Paweł, znajduje się prawidłowa liczba, która prezentuje, ile lat ma babcia. Zapraszam serdecznie na ten film. Chcesz mi coś powiedzieć? Szybko coś jest nie tak, jak chcę? Hmm? Powiem ci, jak się czuję. Moim zdaniem chcę się bawić. Mam pytanie. Mhm. Powiem ci, jak się czuję. Powiem ci, jak się czuję. Mhm. Dobrze, jest mi źle, jestem zmęczony. Dobrze. Dobrze. Mhm. Czuję się dobrze, jestem wesoły, jestem szczęśliwy.
Czuję się dobrze? Jestem wesoły? A, jesteś wesoły! Super! Ups, pomyliłem się. Chcę jeszcze jedno słowo? Mhm. Chcesz jeszcze jedno słowo? Dobrze. A podpowiedź zrobisz ten, powie, pokierujesz mnie dalej? Nie mam tego słowa, ale dam ci podpowiedź. Idź do kategorii. Idź do kategorii. Okej. Osoby, czynności, czas. Nie. Wydarzenia specjalne, zdrowie, rzeczy, dom. Tak? Okej. Wydarzenia specjalne? Mhm. Wydarzenia specjalne. Urodziny, przyjęcie, prezent. Urodziny. Urodziny. Mhm. Ups, pomyliłem się. Chcę jeszcze jedno słowo. Tak, okej. Nie mam tego słowa, ale dam ci podpowiedź. Okej. Nie masz tego słowa, ale dasz mi podpowiedź. Dobrze, Paweł. Paweł, czy mam zostać na stronie wydarzenia specjalne, czy mam przejść do strony głównej? Jak mam zostać na, <laughs> jak mam zostać na stronie z wydarzeniami specjalnymi, to powiedz. Aha, mówisz, ok, to czytam od góry. Urodziny, przyjęcie, prezent. Kopiesz mnie nogami, tak? Znaczy się, że tak. Dobrze, urodziny. No, już wiemy, że urodziny, tak? Przyjęcie.
Przyjęcie. Mhm. Ups, pomyliłem się. Chcę jeszcze jedno słowo? Pawełku, chcesz jeszcze jedno słowo? Dobrze cię zrozumiałam? Okej, tak cichutko mówisz. Chcesz z tej strony wydarzenia specjalne? Okej, dobrze. Urodziny, przyjęcie, prezent. Uśmiechasz się, czyli tak, tak? Urodziny, przyjęcie, prezent. Ups, pomyliłem się. Chcę jeszcze jedno słowo? Nie mam tego słowa, ale dam Ci podpowiedź. Mhm. Mhm. Paweł, czy ja mam przeczytać Ci całą stronę z wydarzeń specjalnych? No tak, no, nie pomyślałam o tym. Okej, czytam dalej. Tort. Mhm. Wyboczek przyszedł. Mhm, z wrażenia. Paweł, powiedziałeś, powiem Ci, jak się czuję. Jestem we-, czuję się dobrze, jestem wesoły, tak? Wydarzenia specjalne, mamy urodziny i przyjęcie. Tak mi to powiedziałeś. Mhm. Już nie masz tego słowa, ale dasz mi podpowiedź. Czytamy dalej. Tak? Skanujemy. Tort, zdmuchiwanie świeczek, piec ciasto, wycieczka. Mhm. Tort. Okej, mówisz tort. Ups, pomyliłem się. Chcę jeszcze jedno słowo? Jeszcze jedno słowo. Okej, czytam dalej. Tort, zdmuchiwanie świeczek, piec ciasto, wycieczka. Mhm, tort. Mhm, zdmuchiwanie świeczek. Piec ciasto. Piec ciasto. Tort i piec ciasto, tak? Okej. Ups, pomyliłem się. Chcę jeszcze jedno słowo?
Nie mam tego słowa, ale dam Ci podpowiedź. Mhm. Nie masz tego słowa, ale dasz mi podpowiedź. Paweł, idź do kategorii. Idź do kategorii, tak? Okej. Osoby, czynności, czas. Osoby. Czynności. Czynności. Mhm. Spać, wstawać, ubierać się. Spać. Wstawać. Wstawać. Okej. Ups, pomyliłem się. Chcę jeszcze jedno słowo. Mhm. Nie mam tego słowa, ale dam Ci podpowiedź. Aha, idź do kategorii. Mhm, okej. Paweł, do tej pory powiedziałeś, że e, jesteś, e, powiem Ci, jak się czuję, jest, je, czuję się dobrze, jestem wesoły, tak? Idź do kategorii e, wydarzenia specjalne, urodziny, urodziny, przyjęcie, tort, piec ciasto i teraz było wstawać. Okej. Jesteśmy na kategoriach. Oso, czytam. Osoby, czynności, czas. Mhm. Osoby. Osoby. Ja, mama, tata. Ja. Mama. Tata. Okej. Tata, tak? E, ups, pomyliłem się. Pomyliłeś się? Nie o tatę ci chodziło, Pawełku? Mhm. Okej, to, to czytam od góry. Ja, mama, tata. Okej. Babcia Hania, dziadek Józek, dziadek Rysiek, babcia Mirka. Babcia Hania?
Mhm. Ups, pomyliłem się. Nie. E, chcę jeszcze jedno słowo. Mhm. Nie mam tego słowa, ale dam Ci podpowiedź. Idź do kategorii. To wszystko, co mam do powiedzenia. Wróć do strony głównej. Pawełciu, e, powiedziałeś, e, czy chodzi Ci o to, że były urodziny babci Hani i był tort, było przyjęcie i był tort i było ciasto? Mm. Tak, tak, były urodziny babci Hani. Czy ty chcesz mi powiedzieć, które urodziny były babci Hani? Czy ty pamiętasz tą liczbę? Ach, tak, ty pamiętasz, jaka to była liczba, tak? Mhm. To ty mi może powiesz, jak ona wygląda, tak? To lecimy, Paweł. Czy ona miała w sobie liczbę pięć? Tą cyferkę? Tak? Paweł? Nie. Czy chodzi o liczbę dziesięć? Mhm. Ruszasz nogami, Paweł. Dobrze, odłożę ją. To wybrałeś siedem, cztery, dziesięć i pięć. Mhm. Mhm. I cały czas mówimy, ile babcia miała lat, tak? Ile babcia miała, jakie babcia miała urodziny, tak? Ile lat miała, ile kończyła? Tak? Pawełcia, chcesz przerwę? Okej, no to przerywamy.